W sobotę dziewiętnastego grudnia w Centrum Kultury w Pieszycach odbędzie się trzeci Bożonarodzeniowy Jarmark.
Zapraszamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie w najbliższą sobotę, dziewiętnastego grudnia od godziny czternastej do osiemnastej do nas, do Centrum Kultury. Tutaj, w dużej sali i we wszystkich innych pomieszczeniach odbywać się będzie jarmark bożonarodzeniowy. To już jest tradycja, <laughs> bo już jest trzeci rok. Zro-, pomysł zrodził się dlatego, że chcieliśmy, żeby był u nas jarmark, ale zdobyliśmy również środki na to, bo w projekcie wraz z partnerami czeskimi napisaliśmy wniosek, otrzymaliśmy pieniądze z Unii Europejskiej, dlatego mamy piękne stragany i wszystkie inne ozdoby nieodzowne w okresie świąt. Ten jarmark ma zasięg trochę szerszy, nie tylko ludzie z naszego miasta, ale trzeba przyznać, że bardzo dbamy o to, żeby wystawcami byli, jak to mówiąc przysłowiowo, nasi sąsiedzi. Bo chcemy, żeby każdy miał szansę się wystawić. Więc stawiają się sz-, szkoły, które przygotowują, z jednej strony mówią o swoich walorach, o swojej, o sw-, zapraszają rodziców dzieci do swoich szkół, namawiając uczniów. Z drugiej strony no, jakieś tam drobiazgi sprzedają, więc też wspomaga to ich budżet. Wszystkie sołectwa, małe firmy i większe firmy z naszego miasta. No, jednym słowem kolorowo, barwnie, wesoło, a zarazem już czas przedświąteczny. Stąd ten ostatni zawsze weekend przed świętami, bo już można wyjść z torbami, uśmiechniętym i w domu już tylko przygotować się do Wigilii.
W programie jarmarku są między innymi tradycyjne potrawy świąteczne, kolędy i pastorałki oraz stoiska z rękodziełem artystycznym i tradycyjnym.
W tym dniu warto do nas przyjść, bo <laughs> po pierwsze, można mnóstwo rzeczy ciekawych zobaczyć. Po drugie, można się obkupić na święta i już nie trzeba niczego gotować, piec i przygotowywać, dosłownie. Dlatego, że będzie można kupić od pierogów i wszystkich innych kulinarii do wszystkiego rodzaju ciast, do ozdób świątecznych, ale będzie można się również i zabawić, bo będą występy artystyczne, będą śpiewały dzieci, amatorskie zespoły, oczywiście tradycyjne kolendy, ale też będą warsztaty plastyczne dla dzieci, zatem dzieci mogą zabawić się, ale też zobaczyć, jak w domu później takie rzeczy wykonać. Można kupić dzieła sztuki, bo będą również artyści mieli swoje rzeźby, obrazy, tudzież biżuterię. Także asortyment jest ogromny. Z roku na rok rozrasta nam się impreza przeogromnie.
Już nie mieścimy się w dużej sali, stąd mówię, że będziemy w podwojach całego centrum, bo pączkujemy z tą imprezą. I no, ja to mówię tak, jeśli mam kogoś zaprosić na jarmark, to mówię, że można zjeść, bo na pewno wystawcy będą dawali popróbować swoje wiktuały. Można kupić te wiktuały, ale również można popatrzeć, nacieszyć oko, zobaczyć wspólnie, wspólnie z sąsiadami, zobaczyć, co inni przygotowali. A ja, korzystając z okazji, życzę Państwu wszystkim bardzo, bardzo ciepłych, a przede wszystkim spokojnych i rodzinnych świąt.
Organizatorzy na spotkanie zapraszają nie tylko wystawców z pieszyckiej gminy, ale również z terenu powiatu i okolic. Jest to niebywała okazja do tego, aby lepiej się poznać i zaprezentować swoje towary i usługi.
Cicho, cicho, pastuszkowie, bo dziecina święta śpi. Cicho, cicho, bo dziecina świat szczęśliwych ludzi śni. Utrudzona matuś jego nad syneczka czuwa snem. Obok Marii Józef Święty, utrudzony długim dniem. Cicho, cicho, pastuszkowie, na paluszkach wejdźcie tu.